Nawet zima mu nie straszna. Zrób parę fikołków. <laughs> Nie ma czasu. Proszę. O.
O właśnie.
No, tylko lampki nie przestaw.
Tak.
Będzie właśnie lampka do naprawy zaraz. Wszystkie dzieci zapraszamy na śnieg. Rodzice, przekażcie swoim dzieciom, że zabawa na śniegu również jest fantastyczna. Nawet można jeździć na rowerze. <laughs> O, proszę bardzo.
To jest to.
To jest to Coca-Cola. Jakby się ktoś pytał, taras będzie na wiosnę do wymiany, jak tak dalej pójdzie. Dobra, ja kończę króciutką relację z delikatnego tutaj śniegu.